Pozycjonowanie strony, dlaczego warto w to zainwestować? Takie pytanie zadaje sobie chyba każdy właściciel serwisu W W W. Odpowiedź jest prosta, jeśli stworzyłeś stronę, poświęciłeś pieniądze i czas na jej projekt i wdrożenie, zapewne Ci zależy, aby jej zasoby odwiedzali użytkownicy z odpowiedniej grupy docelowej. Ważne, aby nie byli to przypadkowi surferzy, lecz tacy użytkownicy, którym zależy na produktach lub usługach z Twojej oferty. Większość właścicieli witryn mylnie uważa, iż samo stworzenie strony i uruchomienie jej na serwerze wystarczy. Niestety tak nie jest, owszem, strona będzie działać w pełni poprawnie, ale nie wygeneruje pożądanego przez nas ruchu. Zatem nie przełoży się to na większe przychody dla firmy, strona nie pozyska klientów czy odbiorców treści na niej opublikowanych. Jak wiemy, stron o zbliżonej tematyce w sieci jest bez liku. Wyszukując określoną usługę, na przykład pozycjonowanie, otrzymujemy cały spis stron, które w opinii wyszukiwarki poruszają dany temat. Nowe strony z reguły umieszczane są poza czołową setką wyników. S E O wpływa na pozycję naszej strony. Na pozycję danej strony wpływ ma naprawdę wiele czynników, zarówno na samej stronie, takich jak kod, treść, grafika oraz czynników ulokowanych poza stroną, takich jak jakość linków, czyli odnośników kierujących ruch do naszej strony. Nasze usługi polegają właśnie na tym, aby zoptymalizować stronę tak, by wyszukiwarka oraz przede wszystkim użytkownicy oceniali ją jak najwyżej. Wysoką ocenę strony budujemy poprzez właściwe zoptymalizowanie kodu, rozbudowę i optymalizację treści na stronie i poza stroną. Bezpieczne linkowanie treściami o wysokiej jakości cechuje je oryginalność, merytoryczna spójność, przydatność dla użytkownika. Promocję strony na portalach społecznościowych, tematycznie zbliżonych blogach, portalach i wortalach. Usługi oferowane przez firmę SeoNet są bardzo rozbudowane. Działamy wieloetapowo i wielowątkowo, staramy się o dobry kontakt z klientem, informujemy o wszelkich planach i wdrożonych procedurach. Współpracujemy przy rozbudowie warstwy tekstowej, optymalizacji kodu oraz grafiki. Wykorzystujemy najnowsze techniki i zalecenia dotyczące pozycjonowania strony W W W. Dzięki optymalizacji strony i wysokiej jakości linkowaniu, strona zdobywa autorytet w oczach użytkowników i wyszukiwarek. Przekłada się to bezpośrednio na wysoką pozycję strony i jej potencjał do generowania zysków. Pamiętaj, każda złotówka zainwestowana na promocję i pozycjonowanie zwraca się powielokroć w przyszłych zyskach. Pozycjonowanie jest pomocne nie tylko dla przedsiębiorców, ale także dla ludzi promujących treści, osoby lub idee. Więcej informacji znajdziecie na stronie firmy SeoNet.